Kilka słów o podlewaniu punktowym. Jak sama nazwa wskazuje, podlewanie punktowe stosujemy, żeby nie polewać całej powierzchni rabaty, czy jak w moim przypadku foliaka, tylko przy poszczególnych roślinach. Tutaj ja zastosowałem to przy pomidorach, które uprawiam w foliaku. Technologicznie jest to sprawa bardzo prosta. Wykorzystujemy butelki po jakiejś coli, Coca-Coli, Pepsi-Coli, Hop-Coli, czy jakiejś innej coli. Mogą być butelki po mleku. Obcinamy do połowy i wkładamy wylotem do y, ziemi przy y, łodydze rośliny, tu przy łodydze pomidora. Pomidor jest dobrą rośliną do takiego zastosowania, bo ma zwartą bryłę korzeniową w jednym miejscu. Jakie są zalety takiego podlewania? Są takie, że nie podlewamy przestrzeni między roślinami, w związku z tym zaoszczędzamy osiemdziesiąt procent wody, bo kierujemy ją prosto do systemu korzeniowego. Uniemożliwiamy też chwastom na wysiewanie się i rozrastanie, ponieważ w suchej ziemi ich nasiona nie wykiełkują albo będą miały to bardzo utrudnione. Oszczędzamy też na, na, na wodzie, bo nie musimy podlewać codziennie i w obficie całej powierzchni, tylko wlejemy litr, półtora litra do jednego y, miejsca. Przez to oszczędzamy również czas i pieniądze. Bierzemy sobie konewkę i lejemy, prawda, o, około litra i roślina sobie będzie stopniowo przez kilka godzin przyswajała tą wodę. Bardzo oszczędna, bardzo pomocna metoda ogrodnicza.